Siemanko, z tej strony e, McFaveHD, a jest ze mną iDiv T V. No, fajne przywitanie, no. I właśnie powiedzieliśmy sobie, że będziemy kontynuować serię kwadr-, serw-, o Jezu, fuj, serię Kwadratowy Survival. I tak będziemy kontynuować. Już tutaj e, coś robiliśmy, to jest mój domek Deev'a, pokażę w następnym odcinku. O, to jest domek Deev'a, no widzicie. Tepnął mnie jeszcze specjalnie. I będziemy kontynuować, bo filmiki będą się teraz dosyć często pojawiały. Teraz już sobie powiedziałam, że będą się dosyć często filmiki pojawiały. I już nie będę mówił, że będzie seria, e, milion zapowiedzi, a nie ma filmiku, więc ta, teraz tak nie będzie. I jeszcze dzisiaj pierwszy odcinek się myślę, że pojawi, jak będę miał ochotę i, i żeby coś, no, I P serwera mojego. I żeby coś porobić na serwerze, więc ja się z wami żegnam, siemanko, cześć!